Dzień dobry panowie.
Do widzenia.
To ja bym powiedział bardziej dobry wieczór.
<laughs> Dobry wieczór panowie.
A niektórzy o tej porze to raczej dobranoc. Z dobrej imprezy się o tej godzinie wracało.
Chyba ze złej imprezy.
Nie, dobra, impreza dopiero się rozkręcała.
<laughs> Dobra. Co, spakowani? Spakowani.
Mamy sprzęt.
I nie zawahamy się go użyć.
Ja nie zawahamy się.
No to dobrze.
Adam nigdy się nie waha.
Waha jest droga. Dobra.
Waha jest bardzo droga.
<laughs> Dobra. Do zobaczenia na miejscu.
Weź, nie kręć tego bajzlu, bo Bartek układał i...
Nie, no to jest rumuńskie tango. Przecież Bartek tutaj mieszka. No, nie oszukujmy się, żona go wyrzuciła z domu. On tutaj mieszka. Zobaczcie, jak wygląda jego mandżur.
Jest bardzo przyjemnie. Jakby,
Ostatnio w ramach pomocy dla bezdomnych zabieraliśmy Kubę, dzisiaj Bartka.
Tak, tak.
jakby ktoś chciał się przytulić, to nie ma problemu. Najważniejsza rzecz. Jak będziemy mieli pierwszego tysiaka subskrypcji, wlatuje bardzo fajny konkurs.
A właśnie.
Mega nagroda do wygrania.
Także, także
Naprawdę będzie warto. Śledźcie, obserwujcie.
Jesteśmy bliżej niż dalej, więc tak naprawdę prosimy was o pomoc. No, zapraszajcie znajomych.
subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, bo to też ważne.
Komentujcie.
Zadajcie pytania, jakie byście chcieli jakieś odpowiedzi od nas usłyszeć.
Znaczy od ciebie.
Ewentualnie, ewentualnie, jeżeli byś...
Na przykład, jak długo należy gotować ciecierzycę, żeby można ją było zakładać na haczyk jak ziemnioki.
Witam serdecznie, kolejny raz, czyli kolega, kolega Adam nie potrafi się bawić.
Jeżeli powiedział, że ma rybę, to chuja.
My przyjeżdżamy z Przemkiem, żeby się posiedzieć, odpocząć. Przemek, a on?
On jako jedyny z nas nie śpi.
Nie wie, co to znaczy fan, nie wie, co to jest.
Ja wiem.
Tak, ty wiesz, no, tak.
Dla mnie fan to jest jak ja łowię, a wy nie. E, taki jestem złośliwy, mówią na mnie mały czarny i złośliwy. Jest to ryba.
Tak? It's fish mother.
Jest to ryba. Jest to, jest to leszczyk.
Pięknie, Adasiu.
Tak mi się wydaje, że pięknie. Bo rybka nie jest taka zbyt mała. Bardzo waleczna.
No i miałeś rację, koleżko.
I leszcz jest bardzo ładny. O! Słuchajcie. Leszcz jest ładny, ale złośliwy, bo mi tu popląta wszystko.
Lechosław jest ładny i wziął bardzo delikatnie. W pyszczku ma zaraz na samym począteczku.
Poczekaj. Delikatnie nie chcę wyostrzyć. Dobra, jest.
Masz?
Fajnie, no.
Haczyczek numer dziesięć. Bardzo ładnie wziął, bo za samą wargę. Pierwsza rybka dzisiaj. No i od razu taka naprawdę ładna.
Taka fajna. Dokładnie.
Naprawdę ładna rybka.
Buźka, hej. Dobra, Adaś. Twój zestaw dzisiaj wygląda następująco.
Koszyczek dwadzieścia, dwadzieścia pięć gram.
Dwudziestka piątka koszyk. Do tego jest systemik.
Na szybko złączce, tak, na systemiku.
Systemik federowy.
Ze stoperkiem.
Stop. Szyb.
Skręteczka.
Już konkretna ta skrętka. Konkretnie <laughs> skręcona.
Znaczy, powiem szczerze, ja używam takiej, nie robię na federgumie.
No.
E, używam na zwykłej żyłce, nie używam krętlika, nie używam szybko złączki, bo po prostu nie lubię. Nie lubię.
Łączysz bezpośrednio żyłkę z główną żyłką przyponową.
Tak, ło, tak, dokładnie. Przypon dosyć długi.
Ale nie, nie, no pięćdziesiąt.
No, tak plus minus. No taki jest tam niby sześćdziesiąteczka, ale, ale myślę.
Dobra, i teraz pokaż mi twój hak.
No i haczyk jest dziesiątka, yy, dużo robaszka.
Tak jak mówiłeś. Dwie mady, dwie pinki i zapięty gnojaczkiem od dziadka.
Tak.
Pozdrawiamy gorąco dziadka serdecznie.
Dziadka Grzesia pozdrawiamy.
No dobra, czyli ten zestaw dzisiaj robi ci po prostu robotę.
Tak, i ostatnimi razy też, też na taki zestaw łowiłem, identyczny.
Leszcz czarny bez niczego.
Leszcz czarny, z, oczywiście z gliną, nie? No bo, no bo tak, tak ja daję. Troszeczkę gliny. Dałem paczkę leszcza czarnego i pół paczki gliny Starfisha e, do federka.
No okej.
Jest tutaj, można zobaczyć. Bez ściemy. Leszcz czarny.
Czarny leszczyk. Dokładnie, dobra.
I dokładnie to jest ta paczuszka.
I masz ciutkę kasterów jakichś tam starszych.
Tak, tutaj mam kasterki, ale to kasterki zostały mi z jakiegoś poprzedniego łowienia. Coś tam dołożyłem do, do, do wiaderka. I to wszystko.
Dobra. Hejcia.
Pada, no jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. Wzięli mnie tu w zimę. Śnieg padł. Jedyne co na mnie leci to grad. Już nawet dziewuchy nie chcą. Ale
Ja się im nie dziwię.
ja też. Słuchajcie, paluchy mi rybami śmierdzą. Od walentynek. <laughs> Ale wiecie co? To jest najlepszy atraktor. Zobaczcie, co się dzieje. Ja, dziadek, łowię sobie ryby, a te leszcze, tutaj dwa, <clears throat> co są koło mnie, no niestety nie. O Boże, jedyny. Ja już taki stary, to nie powinienem w ogóle wstawać.
H C, uważaj lepiej, jak tym podbierakiem machasz.
No co, proszę? Biorę leszcza. No ładny. O, coś mi się, coś mi się rozkręciła ta moja wariacka.
Ach. Coś mi się rozkręciła ta. Podbieraj. Mm. Leszczyku. Nie denerwuj się. Nie denerwuj się. No co mogę ci powiedzieć? No powiem tak. W krótkim czasie jest to mój trzeci leszczyk. Dzisiejsza zanęta, jaką przygotowałem, to yy, czarny leszcz Starfisha number one i, i pół paczki gliny Starfisha. I to wszystko. Żadnej filozofii. Yy, na haczyk mady dwie i dwie pinki. Jeszcze kopalniaka nie dałem.
Od dziadka Grzegorza.
O dziadka Grzesia, tak.
Wszyscy mają mambę, mam i ja.
Nagrywam cię. Pokaż co. Ty, Jędrek, to ja tu idę przez lasy pola, przez wiatr, przez wilk, a ty mnie do takiej żaby żeś tu poderwał?
Przecież ja pana nie zapraszałem.
No świetnie, świetnie. Ty, chyba jakaś...
Proszę pilnować swoich.
Kar...
Dziękuję.
No, ty, łotrze.
Złoty.
Łotrze słodkich wód. No być może, ale ta ryba jest nauczona tego, że jak już weźmie, to ma tam czekać na mnie.
Na pana Adama?
No.
To widzisz ten...
Bartek, ty też masz branie na drugiej wędce.
No dobra.
Nie ma co się wygłupiać. Zaraz będę miał pełno brań, zobacz. Orzeł już wystartował motorówką. Zaraz sobie stanie pewnie w miejscu, gdzie ja rzucam koszyk. I znowuż będzie po rybach. Dziękuję, do widzenia.
Podziwiamy ładnego leszcza, drodzy Państwo.
Jak panu się siedzi?
Siedzi mi się bardzo wygodnie.
Tak?
Nie chciałbym siedzieć w Mielęcinie na przykład, albo w jakiejś, e, powiedzmy, Garwolinie. Ale siedzi mi się...
Jak smakowała bułeczka?
Bułeczka była petarda.
Tak?
Bułeczka e, była petarda. I tak nie oszukujmy się, ja z tej bułeczki wyjąłem papryczkę i na tą papryczkę łowię. Tylko nikomu nie mówcie.
Naprawdę?
Papryka ostra to jest petarda. A jeszcze jak tak ciecierzyca zawinięta w paprykę ostrą. Tylko nikomu nie podpowiadajcie, zwłaszcza Przemkowi. Kurczę, ten leszcz to chyba nie idzie tutaj w tą stronę. To jest ładny. Ładny jest. <clears throat> Ja jestem ładny, a leszcz jest taki okej.
Tak?
Tak. Jest gdzieś tutaj blisko. Przewija się, ale są bardzo, bardzo żywotne, bardzo żwawe.
No zimna woda jakby nie było, nie?
Tak. No i nie jest to mały leszczyk.
Spokojnie.
A, no nie lubi widoku podbieraka.
Albo ciebie.
Mnie to jak widzi, to się uśmiecha.
No i masz go.
Mamy leszczyka. Bardzo żwawy. Bardzo żwawy leszcz.
Adaś, górujesz dzisiaj.
Hm. No tak mi się udaje, no po prostu. Co mam wam powiedzieć? Taki jest. Kurka, fasolka. Leszcz jest tak silny, że mi rękę wykręcił. Dobrze nie złamał w nadgarstku, ale proszę bardzo.
Pokaż. Poczekaj sekundkę.
Zobaczcie, jak jest złapany.
Czekaj, dobra. To cwaniaczek, ledwo, ledwo, co?
Cwana bestia. Haczyczek dziesiąteczka.
A jak ty mieścisz tą cieciorkę na tym haczyku?
To jest moja tajemnica. No tego zdradzić nie mogę, ale
Fajna rybka.
piękna. Piękna, waleczna, zimna. Nawet zobaczcie, na siatce mamy jeszcze śnieżek, który padał przez chwileczkę.
To prawda, niestety, aż mi się kichło. Śnieżek padał, słonko świeci.
Dopiero czwarty.
Bierz się do roboty.
Dopiero czwarty. A ty ilu masz? I miałem dwa jazgarze.
Ja mam dwa. A ja miałem trzy jazgarze i mam dwie ryby. I
O, to ja nie wiem właśnie, czy mam trzy, czy cztery, czy pięć. Bo nie wiem, trzy chyba zapałem większy, jednego mniejszego i teraz następny.
to jest czwarty leszczyk.
Pio- czwarty albo czwarty.
Czwarty leszczyk i dwa jazgary chyba.
Dwa jazgarze na pewno, ale jest okej.
Nie zdążył jednego wyciągnąć. Przemas. I przemas jest coś, tak?
To jest.
O, tam na drugiej wędce też już jest.
Wiesz co, wydaje mi się, że to nie ci żyłka. A jo, faktycznie. Myślałem, że masz jedną pod drugą, ale zupełnie z drugiej strony. Płociucha. O, piękna. Klata?
No patrz. Urwałem haczyk.
Nie chciało się podbieraka użyć.
Nie, tak czy inaczej głęboko.
Kolejna rybka. Przemek nie zdążył wyciągnąć płoci, nabić koszyka i na drugiej wędce odjazd. I u mnie branko. Przed chwileczką. No nie zdążył Adam zarzucić wędeczki. Będzie to prawdopodobnie szósta ryba, jeśli uda mu się ją doholować do brzegu.
Nie wiem, wyszarpnęła łebkiem, ale chyba się zeszła.
Co ty gadasz?
Nie, jest chyba. No idzie po prostu do brzegu. Nie jest to jakaś wielka, jakaś wielka ryba. Mam nadzieję, że płotka. Bo ja tu przyjechałem płotki łowić. Przemek jak? A, ja zgarzę, dobra.
Wiesz, co Bartek powiedział?
Nie, nie, ja nie idę na pieszo.
Bartek powiedział tak, a jakbyśmy Banasia nie zabrali...
Ale mam płotkę!
Bartek mówi tak, jakbyśmy Adama nie zabrali, to by było luźniej w samochodzie.
Kurczę.
Ale mówiłem na samym początku, ale ma piękną płotkę.
Ale zobacz, jaka petarda. Słuchajcie. Nie oszukujmy się. Tak jak powiedziałem, z tej płotki dwie łuski, a można sobie zrobić wiosła do pontonu. Taka jest wielka.
Albo do łódki zdalnie sterowanej, do wioseł, wiosło do łódki.
Ach. Mam ci szeptać?
Nie no, pokaż. Adaś, a zrobimy jeden myk. Bo ona jest prześliczna, ta płotucha.
I oczywiście też.
Znowu puściło, nie?
I zobacz. Haczyczek się wbił w siatkę. Znowu przedziało. Delikatnie.
No, widzisz, ona się przebija.
Musisz z powrotem ten haczyk, no dokładnie.
No tak, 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 no właśnie go próbuję. O, dobra, pięknie przyszedł.
Wyjdzie, o, pięknie. Adaś.
No co mam powiedzieć? Uwielbiam płotki.
Ja mogę ci jedynie pogratulować, bo ryba jest...
Uwielbiam, uwielbiam łowić płotki. Jest to naprawdę bardzo silna ryba.
Ale jaka piękna.
Mniejsza, mniejsza od leszczyków, ale hol jej to jest coś pięknego.
Ja też.
Proszę bardzo. Teraz Bartek ciągnie coś ładnego. Ładnie mu to idzie. Kołowrotek trykocze jak na szalupie ratunkowej. Jakby spuszczali kotwicę. Chyba dobrze nasmarowany.
Tak.
Tak, piaskiem.
Całą noc smarowałem.
Ładny leszczyk, ładny.
Ładnie, no patrz.
Ładny, tylko sirota.
Nie umiem podebrać.
O Jezus! O Jezu! Ludzie!
Drugi, ej, drugi raz ten sam.
Ju! Ty, ten leszcz mu wykręci rękę. Patrzcie, co on zrobi. Teraz weźmie go w ręce. <laughs> Takiej akcji to dawno nie widziałem. O Jezu!
Tak to jest, jak, tak to jest, jak podbierak mówi po chińsku.
Jest. Jest.
Ciężko dogadać.
Brawo, bracie. Udało ci się.
Dzięki bracie, więcej szczęścia niż rozumu, muszę przyznać.
<coughs> No to tam, to znaczy, że szczęście nie za dużo, bo rozumu.
Tak. Powiem Ci, Bartuś, że jednak wędka od zaprzyjaźnionego wędkarza słowna jest.
Jest bardzo łowna. Dokładnie.
Ja przypomnę, że na trzech stawach w Radomiu
Tak, pozdrawiamy chłopaków z Radomia.
to ona przeszła tylko.
Bojowy. Zresztą nie tylko, bo jest nim jeszcze w Kleczewie. Jest ryba.
Coś jakby było, ale nic dużego. Myślę, że płotka. O nie. Jednak coś wziął. A raczej leszcz to nie będzie. Raczej albo mały leszczyk, albo płotka. Płoteczka chyba, bo tak ładnie szarpie. Leszczyk. Ale nie duży.
Myślę, że to jest jazda.
Tak?
Jazgasz sam.
Ładne tutaj jazgarze muszą być.
Ale chopok, ja mam takie zacięcie, że łuski zostały w wodzie i golca wciągam.
Tak? A, tak królewski.
Tak jest.
Jazgar królewski. Fajny leszczyk. Ale ja tu widzę dziadka Gliździoki.
E, tak, spaghetti od dziadka. Proszę, jak zahaczony.
Czyli z pozdrowieniami dla dziadziunia.
I coś ci powiem, mój drogi przyjacielu, że dwie i pół godziny przespałem, mimo że miałem brania, nie mogłem się strzelić w ogóle,
Okazało się, że mieć za mały haczyk.
że w ogóle miałem złe haczyki.
Czyli tory były złe.
Tak.
I, i podłoże też były złe.
I nie mogłem się strzelić w ogóle.
Piękna rybka. Może wrócić z powrotem do wody. Tam jest nasza dzieciorka. Zapraszamy do wagi.
Ja wam zaraz powiem, co Banaś robi.
Dobrze cię podpatrywaliśmy.
No, mówiłem, że będzie.
Przesadziłem, nie?
Przesadziłeś.
Jak zawsze.
Codziennie jesteś zajebisty, ale dzisiaj rano jak wstałeś, to sam do lustra powiedziesz, o, dzisiaj to przesadziłem.
Ty, naprawdę przesadziłem dziś. Ale w końcu nie oszukujmy się. Trzeci raz w życiu na federze. Tam drugi.
A, szczęście żółtodzioba.
Tak, tak, też tak mówię.
No długo te jazgarze jeszcze będzie przewalał.
Do góry ten podbierak.
Czekaj, czekaj. O, będą latały. Właśnie to nie mówię. O, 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 o. No wiadomo, też trzeba przełożyć. O! Robi wrażenie.
Kolego,
Czekaj, skoczę też po swój.
Słuchaj, no.
co ja mam ci powiedzieć?
Staram się być coraz lepszy. No i co mogę powiedzieć?
Ja powiem tylko jedno.
Zanęta, czarny leszcz robi robotę. Polecam.
No.
Starfish, number one.
Number one.
Kochani,
No jest, robota zrobiona dzisiaj.
są klamoty dobre. A mnie to najbardziej i tak cieszą te wszystkie płocie.
Malutko dzisiaj płoci, nie?
Bardzo mało. Ostatnio było więcej, no ale nie oszukujmy się.
Dobra.
Płotki takie też występują w naszym programie.
Dobra, szybciutkie fotki i...
I woda.
Poczekaj, płociucha. No.
No dobra.
No proszę ja ciebie.
Urobeczek dzisiejszy. I co? I mówisz, że tak mało?
No, oszukiwał jak zwykle. Czekaj.
Łaski.
Adamie, przejmij kamerę.
Mhm.
Ja z kolei.
Fotki.
Tak.
No piękny dzień, co mogę powiedzieć?
Bartek, co możesz powiedzieć właśnie na temat...
Mogę powiedzieć, że to jest po prostu piękny dzień. Takie rybki w fajnej ilości, no bo co tu
Fantazja, nie?
Czekaj.
dużo mówić.
Ja sobie poszedł tam z tamtej strony.
Co tu dużo mówić?
A powiedz...
No właśnie.
No, właśnie. A teraz, teraz szybko, to proszę cię.
Przemku muzykant.
Proszę ja was. Nie wiem, który.
Wszystkie są piękne.
Wszystkie są śliczne, wszystkie są ładne.
Dobra.
Wszystkie są petardy.
Przerywam i robimy fotki. I nie męczymy.
Popali?
Kurczę, nałapali się, aż bym powiedział wręcz.
Ja bym powiedział, że było pięknie.
Szkoda, że nie brały.
Jak zwykle.
Wczoraj nie brały, <laughs> dzisiaj brały.
Ale jutro będą brały jeszcze lepiej.
Wczoraj nie, wczoraj nie brały, dzisiaj przestały. Jutro będą brały, a w niedzielę będzie wiatr.
Tak. Padało, będzie wiało, będzie torka, torka, borka i baborka. Wszystko będzie naraz.
Ale yy, stwierdziliśmy, że fotowoltaika się nie opłaca, słuchajcie, nie zakładajcie. Lepiej taki wiatrak yy, w ogródku.
Ogrodowy.
Coś takiego.
I ładnie wygląda. I troszkę prądu.
I klimatyzacja ranem.
I komary odgania.
O! Dobra, bez kitu. Piękny dzień, co?
No,
Tym bardziej, że kończymy w granicach godziny trzynastej z hakiem, tak?
tak, ja bym chciał właśnie powiedzieć, że kończymy. Kończymy z zabieraniem Adama na ryby.
Przepraszam.
Adam dzisiaj wygrał, jego nagrodą jest stawianie obiadu w domu.
Tak. Adam dzisiaj stawia obiad i zrobimy to.
Ja biedny jestem, jestem taksówkarzem, ja mogę wyłudzić od was pieniądze, a nie wy ode mnie.
Pieniądze możesz wyłudzić, wyłudzić, jak już postawisz obiad.
Szulerzy. Nie ma takiej opcji. Dzisiaj na obiad gwizdany.
<laughs> Dobra.
<laughs> Słuchajcie, no co, połapaliśmy troszeczkę, było pięknie. Pogoda nam dopisała przez cały, od samego rana.
No.
Flauta praktycznie przez większość łowienia.
Chwilę przepadał śnieżek, ale to delikatne.
No ale to musi tak być, nie było nudno przynajmniej.
Adam podśnieżał nam z tyłu wszystko.
Rybka, bra rybka brała bardzo delikatnie, yy, ale mimo wszystko trzeba było łowić na duże haczyki.
Tak.
No grubo.
Czyli pierwszy dzień, pierwszy raz jak byliście, twoja metoda się sprawdziła.
Tak, tak, czyli duży, duży haczyk. Yy, akurat ja łowiłem dziesiąteczką, można było dwunastką.
Duży.
No duży, no tak, no nie oszukujmy się, są, są i większe, ale, ale jak na nasze łowienie to jest duży haczyk i no i co, dużo robaka, trzy, cztery ochot, yy,
No duży, no duży.
Mady z pinkiem, z pinkiem.
mady, mady, trzy pinki, no i do tego jeszcze yy, kopany.
Plicha, plicha musi być.
Plicha kopana i robiła robotę. Także dużo, no taki haczyk to jest bardzo dużo.
Plicha to podstawa.
Przy tych, mało tego, ryba, ryba po prostu nie wyglądało na to, żeby intensywnie żerowała.
Tak intensywnie.
Zwabiała ją zanęta, zanęta
Number one czarny leszcz. Tamten rok to był hit.
Starfisha, także, także w tamtym roku był hit, a w tym roku no na chwilę obecną walimy cały czas na tych zanętach, bo i czarny leszczy, i płoć, i, i płoć jasna, i no, no wiele innych.
No na chwilę obecną nic nie pobiło.
No czekamy na ryby, które lubią słodkie zanęty, bo też będziemy, też będziemy łowić na nich.
Karpiowate.
A czy ja w ogóle mam takie pytanie do Bartka.
Karpiowate.
Czy ty zauważyłeś, że on był trzeci raz w życiu na Federze i się mądrzy najbardziej z nas wszystkich?
Ale zauważy, zauważyliście, że przez trzy razy, kiedy byłem na Federze, za każdym razem skopałem wam dupę?
Daj mu, to jest jego pięć minut. No tak, no bo my wyciągaliśmy po godzinie wędki.
Jestem w porządku, nie daję im żadnych szans. Ja, like. Po prostu mam dobre zanęty, a oni...
Adam, Adam,
Kukurydza, ciecierzyca, ziemniaki słuchają, co ja do nich gadam.
Adam, Adam, kurkumę sobie wytrzyj.
Wy tego nie słuchajcie. To nie kurkuma.
Masz żółty dziób.
Limoniada.
Dobra, zawijamy mandżur, lecimy na chatę.
Zawijamy wrotki, lecimy na chatę.
Także do następnego.
Najważniejsza rzecz. Jak będziemy mieli pierwszego tysiaka subskrypcji, wlatuje bardzo fajny konkurs.
A właśnie.
Mega nagroda do wygrania.
Także, także
Naprawdę będzie warto. Śledźcie, obserwujcie.
Jesteśmy bliżej niż dalej, więc tak naprawdę prosimy was o pomoc. No, zapraszajcie znajomych.
subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, bo to też ważne.
Komentujcie.
Zadajcie pytania, jakie byście chcieli jakieś odpowiedzi od nas usłyszeć.
Znaczy od ciebie.
Ewentualnie, ewentualnie, jeżeli byś...
Na przykład, jak długo należy gotować ciecierzycę, żeby można ją było zakładać na haczyk jak ziemnioki.
To jest tajemnica. A w ogóle To y, może następnym razem, jak będziemy robili film e, u nas w studio, to wam opowiem o tej ciecierzycy. Dlaczego ta ciecierzyca jest taka ważna <laughs> u nas tutaj w programie.
Dobra, nie zanudzając.
Nie zanudzając.
Także.
Piąteczka.
Pamiętajcie o konkursie. Widzimy się niedługo.